Na tym filmiku pokażę, w jaki sposób czyszczę ule. Tu akurat mamy rodzinę z zeszłego roku, w którym była matka T B z roku dwa tysiące czternastego. Tu też jest to napisane. Ta rodzina nie przeżyła zimy. Ja już nie pamiętam w tym momencie dokładnie. Nawet nie wiem, czy nie miałem po prostu jedną matkę więcej, bo w sezonie tak naprawdę zawsze kupuję troszeczkę więcej. Czasami na jesień potrafią pszczoły matkę zlikwidować, częściej w zimie albo na wiosnę. No i nawet jeśli mam jedną matkę więcej, dwie, bo też nie wiem, ile mi tak naprawdę pszczoły przyjmą, to jeśli mi zostanie w nadmiarze, to potem staram się ją przechować do wiosny, przezimować. No tutaj akurat widzę, że ta rodzina była na dwóch ramkach warszawskich poszerzanych. Udawało mi się takie matki przezimować już. Oczywiście na zimę to ta rodzina taka prawdziwa powinna być na pięciu, sześciu może ramkach nawet. No ale w tym roku ta rodzinka nie przeżyła. No i taki ul mm, zawsze czyszczę, sprzątam. Podobnie jak tu widać obok ule. Też trzy wolne w baraku. No i one są już wysprzątane, wyczyszczone. To są ule warszawskie poszerzane w barakowozie i trzeba przyznać, że nie jest tak aż łatwo utrzymać w nich higienę i czystość w ulu. Dlatego ja posługuję się dwoma narzędziami, które pomagają mi sprzątać te ule. To jeden zaprzyjaźniony pszczelarz zrobił mi taką skrobaczkę. Gruba blacha, bardzo dobrze wykonana do skrobania. No i zrobił mi jeszcze, no i gdzie ja to mam? A tu. Taką szufeleczkę, która jest tak wyprofilowany kąt, że jeśli ja wsadzę do ula, o, teraz nie widać, w każdym razie jak wsadzę, żeby z dna wybrać pszczoły, to bardzo dobrze się to robi.
I nie muszę się schylać aż tak. Mogę prawie że na wyprostowanych kolanach, co przy większej ilości rodzin pszczelich te ule są bardzo nisko tutaj osadzone. Może to pokażę. Tu jest podłoga. No i one są gdzieś na wysokości moich kolan. O, to widać, więc trzeba być bardzo dużo zgiętym w pasie. To nie jest za lekkie. Czasami jakieś ramki są, deska zagrodowa potrafi być mocno zakitowana. Same ją wyszarpnięcie, wyciągnięcie w takim półzgięciu jest bardzo męczące dla pleców. No i te dwa narzędzia pomagają mi, żeby też zawsze zachować czystość. No oczywiście lepszym rozwiązaniem są te ule, które posiadają te tak zwane dennice higieniczne, w których można wyciągnąć je z ula, zastąpić drugą, a w tym czasie ją odkazić, wyszorować, wyczyścić środkami chemicznymi. No niestety tutaj się tego nie da zrobić, bo ul jest zespolony. On stanowi jedną całość. No i ja sobie to pokażę, w jaki sposób z tym radzę. To może w taki skrótowy sposób tylko zaprezentuję, tym bardziej, że mam wolną tylko jedną rękę. Czyli tak, otwieram rodzinkę, przeglądam oczywiście ramki, patrzę, czy może gdzieś jest jakiś czerw, który jest zamarły, albo może czy widać ślady nosemozy, że pszczoły miały biegunkę i, i też jeśli na tej ramce widać takie kubki rzadkie, pomarańczowe, to brunatne, to też te ramki oczywiście od razu idą do topienia. No, ale jeśli ramki przeglądam, że są dobre, że, że przechowały się dobrze w ulu, no to one mm, będą wykorzystane w kolejnym sezonie. Czyli tak, tu widać, że jest wszystko w porządku. Mamy deskę zagrodową. Taką deskę wyciągam. Mam tu jeszcze taką trzecią skrobaczkę, którą biorę propolis, pozyskuję, jeśli tylko mam na to czas, bo to różnie też bywa. No i mamy ramki. W tej ramce jeszcze jest czerw. Matka widać, że czerwiła. Rodzina się nie przechowała. Z drugiej strony również o, widać sporo czerwiu. No i ta ramka automatycznie, mimo że ma pokarm, to nie ma żadnego znaczenia, ona idzie do wycofania. No i przeglądam też kolejną ramkę. Oj, mocno się skleiły.
O, tu widać nawet matuchnę ze znaczkiem. Proszę zobaczyć, zielony znaczek. Matka nie żyje. No, widać, że nie miała po prostu szans na, w tym roku, w tych warunkach, na takiej małej rodzinie przezimować. No ale to po prostu było ryzyko. Nie udało się i trudno. No i co dalej z taką rodziną? To też w taki utrudniony sposób pokażę jedną ręką, co ja robię. Biorę tą skrobaczkę, zeskrobuję dokładnie ściany. W takim przyspieszonym tempie to pokazuję. Oczywiście dużo dokładniej robię. No a potem tak samo tą skrobaczką wszystkie pszczoły, które tu są martwe. Nie wiem, czy się to uda pokazać. Nie bardzo. Ale na dnie leży sporo martwych pszczół. Zsuwam, skrobię dokładnie. Czyszczę, czyszczę. Biorę teraz tą i wyciągamy pszczółki. Wyrzucamy do wiaderka. Potem zakopuję w ziemi głęboko. No i w taki sposób staram się utrzymywać higienę. Jeśli to też możliwe, ale staram się to robić, to też biorę butlę z palnikiem i takie ule wypalam. Żeby też, jeśli były tam jakieś wirusy, jeśli coś na to wskazywało, to żeby wypalić taki ul, je usunąć. No i takie mam metody. Muszę się dostosować do warunków, które są. No i to wszystko. Dziękuję.